Zanim zacząłem interesować się sobą, takie pojęcie jak właśnie ego, egoizm, do końca nie rozumiałem jego znaczenia i tego, czym jest. Dzisiaj wydaje mi się, że rozpoznałem to na wskroś i taka refleksja parę lat temu przyszła mi na myśl i ją zapisałem. Dzisiaj dzielę się z nią z wami i myślę, że co niektórym może rozjaśnić umysł i ułatwić poznawanie samego siebie. Bo dla mnie ego właśnie jest takim, można powiedzieć, narzędziem, głosem wewnętrznego naszego ja, a dokładnie naszej podświadomości, którą obrosła dusza. I ta podświadomość, ta, która jest energetycznym zapisem doświadczeń naszych w materii, ma swój głos. I tym głosem jest właśnie ego, które często przekrzykuje ten cichy głosik, który jest naszym pierwotnym dźwiękiem, dźwiękiem naszej jaźni. I on jest mało słyszalny, bo poprzez nawarstwienie się doświadczeń głos ego, głos podświadomości przejął kontrolę nad nami. Więc ego jest takim narzędziem w rozpoznaniu samego siebie i tak jak tu już wcześniej powiedziałem, niewłaściwie zastosowane może zranić, ale też może nas doprowadzić do punktu, w którym zrozumiemy, czym jest życie, czym jest prawdziwy sens życia i ten tak zwany święty Graal, którego tak poszukujemy, czyli rozpoznanie samego siebie, prowadzące nas do zbawienia, a zbawienie to wiedza, wiedza o samym sobie. Więc tymi słowami chciałem się z wami pożegnać. Pozdrawiam Was serdecznie, nazywam się Maciej Balcewicz i zapraszam do odwiedzania mojego kanału Nina, Tego w szkole Ci nie powiedzą.
Nina. Tego w szkole Ci nie powiedzą.